Rozważania. Choć przyrzekamy poprawę, nie dotrzymujemy słowa. A kiedy mija zagrożenie, grzeszymy od nowa. A Ty, Panie, ciągle nam wybaczasz, rozgrzeszasz, miłością otaczasz. Dla naszego zbawienia cierpisz katusze, walczysz o nas, o każdą duszę. A czy my to doceniamy? Czy my dostatecznie Cię kochamy? Czy potrafimy zrezygnować z przyjemności, by Cię uchronić od boleści, poniżenia, pohańbienia? Czy gotowi jesteśmy zawrócić ze złej drogi, by uchronić Cię przed katowaniem i ukrzyżowaniem? Bezgraniczna jest Twa miłość. Cierpiąc za nasze grzechy, nigdy nie powiesz koniec, dość! Posłusznie wypełniasz wolę Ojca. Szykujesz dla nas w niebie mieszkanie, a my? Czy my zasługujemy na nie? Czy otwarcie wyznajemy wiarę? Czy gotowi jesteśmy dla Ciebie ponieść ofiarę? Czy gotowi jesteśmy stanąć w Twojej obronie, kiedy inni mówią, że Bóg to zacofanie? Czy wedle przykazań żyjemy? Czy je wszystkie akceptujemy? Czy kochamy bliźniego? Czy nie uchylamy się od czynienia dobrego? Czy można zadać kolejne i kolejne i kolejne pytanie? A Ty, Panie Jezu, Ty, Panie, znasz odpowiedź na nie. Choć nie zadawala Cię wcale, Ty nas kochasz dalej. Kolejną nam szansę dajesz w walce o nasze życie wieczne nigdy nie ustajesz. A my ranimy Cię od nowa. Nieustannie krwawią Twoje rany. A my szykujemy Ci Golgotę, nasz Jezu ukochany.